Siemanko, witam was, ja Sk eight Game Pro. Tu jest mały audio vlog informacyjny o tym, że nie chce mi się jak na razie nakręcać filmików, yy, ale mój kolega nakręcił filmik z Let's Play, no to znacie go chyba Black Ninja, ale to on się nazywa na kanale YouTube yy, mister Domino sześćdziesiąt trzy. zero zero sześćdziesiąt trzy, tak, no i tego, jak to się nazywa. I tam nakręcał filmiki. Jeszcze jutro powinien się pojawić filmik, bo ja nie będę wrzucał tego na swój kanał. Nie wiem dlaczego. <laughs> Nie wiem, po prostu dlatego, że... Jak to się nazywa? No, że po prostu nie mam jak to zgrać na mój kanał, bo on nie pamięta hasła do swojego konta i tak dalej. No, no co by tu powiedzieć? No to jest taki krótki vlog, więc... Nie wiem, no, można by było jeszcze powiedzieć. Serious Sam mi nie działa. Za dobry komp. I no ja nie wiem, weźcie, napiszcie w komentarzach, błagam was, jakie gry, no jakie serie gier nakręcać. Bo już naprawdę nie mogę wytrzymać, nie mam czego nakręcać. Gothic jutro i Tony Hawk też jutro. Już mam dwieście wyświetleń, rozumie, rozumie tato? Synkie? Dobrze nam, dobrze mi idzie, nie? Cieszę się z tych dwustu wyświetleń i z pięciu widzów. Nie wiem, to